Witam, w tym krótkim filmie przedstawię proces konfiguracji budzika Wi-Fi N X siedemdziesiąt. Zaczynamy, zaczynamy od ustawienia Wi-Fi przez urządzenie. W tym celu musimy wejść w zakładkę Wi-Fi. Tutaj pojawi nam się sieć, która jest właśnie stworzona przez naszą kamerę. W tym przypadku jest to H C A M piętnaście trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt. Klikamy połącz. Gdy już uzyskamy połączenie do tej konkretnej kamery, wchodzimy do naszej aplikacji CAMVIP, którą trzeba ściągnąć ze sklepu Google Play. Zezwalamy na nagrywanie, lokalizację, robienie zdjęć, nagrywanie filmów, dostęp do folderów. Jak widzimy, automatycznie odnalazło tą kamerę. Klikamy OK. To jest podgląd na żywo z naszej kamery. Tak wygląda właśnie ustawienie Wi-Fi przez urządzenie. Teraz przejdę do ustawienia Wi-Fi przez router. Żeby to zrobić, klikamy kółko zębate, następnie zakładkę Wi-Fi config. Tutaj odnajdujemy naszą, nasz router domowy, gdzie urządzenie będzie docelowo się łączyło. W moim przypadku jest to Nexus L T E. Wprowadzamy hasło. Gdy już wprowadziliśmy hasło, zatwierdzamy przyciskiem Confirm. Wchodzimy ponownie w zakładkę sieci Wi-Fi. Teraz należy poczekać, aż y, sieć z kamery przestanie być widoczna. Ok, kiedy to już nastąpiło, możemy wyłączyć y, Wi-Fi, pozostać tylko na transmisji danych. Przechodzimy do CAMVIP.
I w przeciągu minuty, dwóch, ewentualnie trzech powinniśmy dostać obraz. Tak wygląda ustawienie Wi-Fi przez router. Ok, mamy podgląd. Tak to wygląda. Dziękuję za uwagę.